Tutaj mamy przykład rodziny, której nie powinniśmy zimować. Nawet widać po ilości pokarmu i sposobie, jak pobierają. Pobrały całe ciasto, natomiast zobaczcie, co te pszczoły robią. One nie są w stanie nawet... Jest ich mało. Nie są w stanie nic zrobić. Są słabe. Tak naprawdę to jest siła, która nie gwarantuje nam dobrej zimowli. Tę rodzinę moglibyśmy zimować na 5, 6 ramkach czy na 4, ale nie wiem, czy to coś by dało. O. Zobaczcie, tu nie ma pszczoły. Tu 3 czy 4 matki się... My nie przeglądamy tych rodzin co tydzień, żeby nie było, że to o jakieś coś pokazuje. Tu matki nie przyjęły jednej, drugiej, trzeciej. Kurczę, nie mam żadnego dłuta. Nie wziąłem, więc wykorzystam jakieś narzędzie. Pierwsze z brzegu, jakie się znalazło. Patrzcie, no pokarmu powlewały, ale nie ma pszczoły. Po pszczołach widać, że są zaniepokojone. Nie widać tutaj mega integracji. One czują stres, wiedzą, że zimowla nie będzie dla nich, jakby to powiedzieć, łatwa. Patrzcie, tu praktycznie nie ma pszczoły. Takiej rodziny nie powinniśmy zimować. Taką rodzinę będziemy... O, już się popsuło moje dłuto. Taką rodzinę... O, już mam dłuto. Patrzcie. No niby jest czerw. Matka chodzi. Któraś tam z kolei została przyjęta. Ja tutaj potencjału nie widzę. Tego typu rodzina powinna pójść do połączenia. I ona pójdzie do połączenia. Takie na pewno znajdziemy na pasiece gdzieś 3-4 rodziny, które nie będą spełniały, no może nie na tym pasieczysku, ale ogólnie na pasieczysku znajdziemy jakieś rodziny, które nie będą spełniały kryteriów do zimowli i te rodziny będziemy ze sobą łączyć. Tutaj mamy praktycznie może łącznie z ramkę No z pszczoły to może mamy z 3 ramki, co? No, z 4 ramki pszczoły. Coś takiego może i by przyzimowało, natomiast na pewno nie będzie to miało rozwoju wiosennego. Na razie niech sobie biorą pokarm, a później po zakarmieniu rodzin wszystkie takie słabiaczki wybierzemy matkę, która jest najbardziej dynamiczna i najlepsze pszczoły ma, i te słabiaczki po prostu kładziemy jeden na drugi. No nie jeden na drugi, zabieramy czerw po prostu z nich i je połączymy. Pozabieramy czerw, pozostałości czerwi i połączymy i stworzymy jedną rodzinę. 3-4 takie rodziny tworzą rodzinę, która jest w stanie na wiosnę wystartować z odpowiednią siłą. Takiej rodziny nie zimujemy.